No więc witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj znowu zagramy sobie w Seven Daysa. Już bez przedłużania, że tam wiecie, spod bazy je, jechałem i tak dalej. Po prostu stwierdziłem, że od razu dojadę do tego tutaj punktu i od tego punktu sobie zaczniemy. Hmm, jak możecie zobaczyć, to jest Lumber Mill, czyli tartak. Czyli my jesteśmy na tartaku. Od razu bierzemy misję. Tu widać, się ktoś wbił przez płot. No ale trudno. Tu jest coś ciekawego. Niby plecak leży. Tak, poza strzelbami to tu nic nie widziałem. Jeszcze swoją drogą tutaj jest bardzo blisko o ten zrzut. Więc jak przelecimy tą lokalizację, to po prostu polecimy tam. Dobra, myślę, że najlepszym wyjściem będzie, jak będziemy szli, że tak powiem, zgodnie z, z drogą. Czyli tak bardziej zachowawczo. Tam kogoś słyszałem, ale niemożliwe, żebym to tam słyszał. No, tu biega chyba, tak? Nie wiadomo, czy to jest biegający. Pokaż mi twarz. Tak, to jest biegający. I tu jest jeszcze drwal, ale zamknę im drzwi. Tak, i ten biegający też tu przyszedł, nie? Może rozwalą mi drzwi na tyle, że będę mógł ich bić. Tak, właśnie zrobili. No, jeszcze nie przeładowano? Nie, broń musi być zawsze przeładowana, już o tym kiedyś rozmawialiśmy, a ja się widzę niczego nie nauczyłem. Dobrze, że mnie jakimś gównem nie zarazili. By było ciężko. Przelatujemy to normalnie, szybko z buta pozbierajmy. O, akurat żarełko, które sobie zjemy i tego, to byśmy przeczytali. Czasami nie działają mi te przyciski, jak tak na szybko kliknę. Tak widzicie, takie rzeczy się tutaj dzieją, że trzeba specjalnie poczekać. Ja potrzebuję na... O, patrzcie, Lucky Looter tu jest. Zasoby medyczne. Ja potrzebuję... Ja potrzebuję mieć ten z dwa, dwa części, dwie, dwa. Z dwie części jeszcze tego. No nie biega? To dobrze, bo akurat nie lubię tych biegaczy. Potrzebuję dwie... O, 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 o. My mamy który poziom? Pierwszy. Sprawa się sama wyjaśniła w takim razie. Modyfikujemy, ukończ i włóż. Włóż, a to zeskrapujmy. Mógłbym iść powoli, tak jak wam kiedyś mówiłem, że można by było latać powoli, ale po co? Konkret zabieramy, konkret akurat zbieramy, bo on się nam zawsze przyda. Ej, co ty tak tu siedziałeś, przyczajony tygrys, ukryty smok? Zamknięte? Tak jest, zamknięte. To nie wiem, czy to nie jest przypadkiem jakaś większa lokacja. Co ty tutaj mi tu za jakieś szubidansy robisz, gościu? No właśnie. Dobra, muszę zwolnić troszeczkę, bo stamina mi się zaraz tutaj skończy i tyle będzie. Jak mnie zaczną gonić, to może być problem bez staminy.
O, szósta godzina. Nie wiem, co się tu dzieje w takim razie. Fajnie to zrobili te tutaj koparki, szkoda, że nie można z nich korzystać. Bo ona jest taka ogromniasta. Tutaj widzę, idzie sobie ziomeczek. Ale my go sobie zdejmiemy tak sobie na spokojnie. Właśnie, akurat wbiliśmy poziom. Czy możemy go od razu gdzieś wykorzystać? Śmiały poszukiwacz przygód, myślę, że to będzie to. Teraz jest tak, gdzie tu by pójść najpierw? Tutaj rozwaliłem ten przód, ale to akurat nie ma znaczenia. Tu w środku chyba nic nie ma. Niestety nic nie ma. Lokalizacja jest, że tak powiem, spora, tam jest u góry widać cosik. Sprawdźmy tu od razu tego czerwonego pick-upa. Nic ciekawego w nim nie ma. Sprawdzimy w takim razie ten budynek, jak się da. Tak, nic tutaj nie ma, nikogo nie ma, niemożliwe. Właśnie miałem mówić, że co ty tylko sam tutaj zostałeś? Nie gadaj mi tutaj. Gdzie jest reszta twoich kolegów? Tam zaraz pójdziemy. Na razie przelecę sobie tutaj, wezmę stąd wodę. Pozbierajmy śmieci, stary piec, nic tutaj wiele ciekawego nie ma. Tak, swoją drogą trzeba pamiętać, że my tu musimy znaleźć te zapasy. Myśmy tu głównie przyszli po te zapasy. Patrzcie, tam sobie śpi gościu. Pyk. Dobra, nikogo nie ma. Teren czysty, zamykane szafki, to w tych zamykanych szafkach w większości rzeczy nic nie ma. W tych skrzyni o dziwo nie można otworzyć. Leki zabieramy, to zabieramy i wychodzimy tutaj. No tutaj nic nie ma. Tu generator chodzi, to to pewnie misję można robić też w nocy. Na bank można robić też w nocy. No po, pokaż mi tutaj, co tutaj jest ciekawego. Tam chodzi Marlenka, ale ona mnie nie obchodzi. Tu możemy pozbierać trochę drzewa. Tak jest i idziemy do tego tu budynku. Tylko nie wiem, czy tędy, czy trzeba tamtędy wchodzić. Zaraz się okaże. Jednak tamtędy, nie ma innego wyjścia. I tu pewnie trzeba wejść tędy, no nie? Tak jest. Oczywiście o dziwo nikogo nie słychać, nie widać ani nic. Oni pewnie są tu gdzieś pocięci w środku. Tak, oni tu zaraz ich pewnie będzie multum leciało na mnie, aż nie wiem czy... Nie wiem, czy tutaj na dół schodzić, czy nie schodzić tak szybko. Ale może jakby się udało i bym zobaczył ich, zanim oni by zobaczyli mnie. No właśnie o tym mówię. Widzicie? Tu jest, tam chyba jeszcze jeden leży. No, niestety to jest chyba biegający. Nawet na pewno to jest biegający. Patrzcie, ile, ile w niego trzeba walnąć. O właśnie.
O, stamina. Jeden strzał dobry. Właśnie. Okej, co tutaj jest? Tak myślałem, że to jest biegający, bo jak nie zginął od tego strzału, a widziałem, że był razy trzy i pół, to już było wszystko jasne w sumie. No, tam też znalazłem jakieś spodnie, ale spodnie chyba są do dupy, to co udało mi się znaleźć. Tak, to coś mi tutaj dodaje. Intelekt. Zysk punktów wytwarzania, zysk P D. Premia do łupów. To jednak chyba wolę premię do łupów. Tak mi się wydaje, że będzie lepsza, bo <clears throat> my bazujemy na tym, co się uda nam zdobyć, nie? Więc dobrze jest mieć tę premię do, premię do łupów. Tu mamy troszeczkę tego. Do góry pewnie nic na razie tutaj nie będzie. Zobaczmy tu jeszcze pod spodem. W szafkach jest tylko to. No ale dobra, ja mam lepsze, więc nie ma się tutaj w ogóle co zastanawiać. Blokowane? Aha, bo tutaj jest to wyjście chyba, no to wychodzi. Tak, i tutaj też coś znalazłem. Skrapujemy. A swoją drogą, ile takie coś by kosztowało? Dobra, dwieście pięćdziesiąt, no to jeszcze mogę spróbować to zabrać. Ale tylko spróbować. Tak, no coś ty tu od-, zrobił, majster. Już miałem się bać, już miałem mówić, że co, to też jesteś ten narwany taki? Ale jednak nie. To możemy rozwalić? Do, po części? <clears throat> Wychodzi na to, że nie możemy. O, znalazłem części mechaniczne, bardzo dobrze. Ich akurat potrzebujemy. Zablokowane, my akurat tam byśmy chcieli, więc zostaje nam tylko droga przez dach. Jest jakiś ptoszek? Jest jakiś ptoszek? Puste gniazdo. Tak, jest i nawet nie jeden. Ups. Jeszcze jeden? Nie. Dobra, tak coś czułem właśnie, że tu będzie idealnie jeszcze siekiera szóstego poziomu. W takim razie tego nie potrzebuję, tego też nie, tego też nie. To możemy w sumie zużyć. Tego też nie potrzebujemy, resztę sobie wypadałoby zostawić. Dobra, bo teraz jest taki myk, że my musimy wskoczyć chyba na... O właśnie. I tu przejść do góry. I tutaj na dole jest to koniec, koniec tej lokacji, ale my i tak musimy znaleźć to ten, ten itemek, który leży sobie gdzieś tutaj na dole. No to zaraz. Mhm. Tu widzę byliśmy.
No, gdzie oni są? Siedzą tu pewnie za tym, kurczę, tym. Tu jeszcze siedzą, patrzcie. Akurat drzwi są zablokowane, o dziwo. Aha. Pyk. Jeden leży. Tylko ciekawe, czy tu jest jakiś biegający skubaniec. No właśnie, to jest biegający. Widać, że biega przez ten. No właśnie, teraz widać animację, że biega. No skoro jest animacja, to sprawa jest oczywista. Nawet tu nie idź. Nawet nie wiem, co tu się teraz stało. Wiem tylko tyle. Pyk, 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 pyk. Nie ma, nie ma czasu się z wami za dużo tu bawić, chłopaki. Więc no, ten jeszcze żyje tu? No to już nie żyje. Żelazo, drewno, plus tu jakieś śmieci. Zbierzmy tylko to, co tu jest, tak, że tak powiem, najistotniejsze. Czyli wszystko. Amunicja, to jest skrzynia. Oczywiście mamy parę wytrychów, o dziwo. I pewnie się nam nie uda je otworzyć. Dobra, w końcu udało się nam to otworzyć. Oczywiście znaleźliśmy to w sumie głównie pierdoły. Ale jest tutaj, o właśnie to, plus do tego byśmy chcieli dołożyć tutaj już tego moda, jak już go mamy, żeby on nam podniósł tutaj o, to właśnie o trzy. Dzięki temu jesteśmy przeciążeni tylko o jedną, więc możemy się stąd zawijać. Tylko tak, musimy jeszcze pamiętać, żeby zdobyć to, po coś tu żeśmy przyszli. Bo wychodzi na to, że to jest gdzieś tam w środku? Tak, cztery metry. To jest tutaj, patrzcie, już dawno mogliśmy to zdobyć i odebrać i tyle. Tak, o, no dobra. Skończone, jak się stąd wychodzi, trzeba i tak się cofnąć do tego pierwszego punktu tutaj, żeby wziąć rower. Jak już wezmę rower, to po prostu polecimy szybko do kupca. Jeszcze może zanim do tego kupca, to po prostu odbierzmy tutaj ten zrzut. Patrzcie, jak on jest blisko wody tutaj w sumie. Tak się teraz patrzę, to tu się mapa kończy już w takim razie. O. Dobra, zobaczmy, co mamy w tym zrzucie. Bierzemy wszystko i mamy tak. To sobie zjemy, tego się napijemy. Pakiet farma. Chodzi mi o to, żeby mi się nie otworzyły mniej niż potrzebuję. Więc na przykład wywalę na razie to, bo to chyba trzy rzeczy z tego wypadają, nie? Ziemia żyzna plus nasiona. Nasiona kawy mnie akurat interesują, to też mnie interesuje i, i troszeczkę pierdół. Dobra, teraz możemy spokojnie lecieć do kupca. Tak paradoksalnie, to nawet szybko nam się to udało, tylko czekajcie, bo może bym coś tutaj zostawił. To, co na pewno bierzemy do domu, sobie zostawię w razie, jakbym musiał coś, wiecie, wybrać fajnego z zadań. Dobry dzień. Dobry dzień, co tam masz ciekawego? Powiedz mi.
Oczywiście, nic co by mnie tak najbardziej z tego wszystkiego interesowało. Skórzany pancerz chroniący nogi na piątym poziomie. No to już wolę tą kutą stal. A, mogę dwie rzeczy, patrzcie. To w takim razie biorę i w takim razie ten pancerz też. Pokaż mi swój towar, tylko rzucę okiem, czy tak. Na pewno to bierzemy. To trzeba, te modyfikacje trzeba wyłączyć. I musimy dodać te modyfikacje do naszego tutaj ziomeczka. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest taka robota, też możemy wziąć, jak jesteś bliziutko. Eksterminacja zainfekowanych, bardzo blisko na północ. Tak, weźmiemy. Hybrid Energy Substation to jest tu zaraz obok. I przy okazji tak, sprzedamy to, czego nie potrzebujemy. Czyli z tych rzeczy praktycznie to jest tego nie potrzebuję. Tego też mi nie potrzeba. Reszta by mogła zostać poza tym hajsem. I jest nowy tydzień, więc nowe, nowe, nowe rzeczy tutaj są. Oczywiście pięć tysięcy to mnie nawet nie stać, ale mnie najbardziej na razie interesowałyby to takie do budowy rzeczy. To nie wejdzie? Tak, zostaje nam tylko tyle. Dobra. Resztę, resztę zaraz ogarniemy, jak pójdziemy, zrobimy tą misję tutaj. Tylko najpierw skoczę tutaj do domku, oddam te rzeczy, co mam. I wtedy po prostu pójdziemy tu. Trochę tu będzie ich biegać, biegać, że tak powiem, ale my jesteśmy tyle ogarnięci, że mamy, że mamy już amunicji wystarczająco, żeby po prostu wpakować się tam od razu z amunicją, to wszystko tam powystrzelać, się nawet tam nie zastanawiać. Tylko jest teraz tak, bo ja będę potrzebował na pewno... Aha, czekajcie, bo jeszcze zapomniałem wziąć z roweru. Na rowerze też mamy. Weźmy to wszystko. Jak nic, trzeba będzie zrobić nową skrzynię. Bezpieczną skrzynię na rzeczy, gdzie będziemy wkładać te następne nasze tutaj sprawy. Czyli tak, to tutaj zostawię, to tutaj zostawię. Nóż myśliwski możemy nosić zamiast tego noża. To też możemy tu wrzucić, to tak samo i to, to tutaj stal? Nie, żelazo dajemy tutaj. Dobra, i od razu daj mi amunicji troszeczkę więcej. Tak na wszelki, wiecie, wypadek. I lecimy tutaj zaraz obok. Zacząć misję. <coughs> Idealnie, bo nam się to auto tutaj zresetuje w takim razie. Patrzcie. I tu będą książki. Plus jakaś żarówka podstawowa. Nie wiem, czy się w ogóle czaić, czy od razu wjeżdżać tu z pistoletem.
Chyba się tak... Chyba się tak na spokojnie będziemy. Jak już goście wstaną, to już będzie po ptokach. Że tak powiem. Jak już się podniosą. Dobra, ile was tu jest? Jest ktoś biegający? Nie. A jak nie mam biegającego, no to sprawa jest oczywista i jedziemy z typkami w ten sposób. Swoją drogą, jakby kogoś kiedyś zaciekawiło, jaki ma aktualnie, że tak powiem, poziom świata, to wchodzicie sobie tu i macie etap gry. Ja już mam sto piętnasty. Dlatego już mi się pojawi, zaczynają pojawiać te biegające goście. Tu na pewno się pokażą i już się pokazują. Tak. Ale w sumie na razie żaden z nich jako tako nie biega. Dobra, oni nie biegają. A jak nie biegają, to wiadomo, jest sprawa, że biegać już na pewno nie będą. Tak, leżą i ty też mi się tu już kładź. Dobra, oni to przelecieli, tu widzę dookoła. Tak, kładź się, ale jakoś mi się wydaje, że jakby mieli coraz więcej życia. Ej, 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 Stefan. Stefan, kładź się. Kładź się, Stefan, nawet no ty nie, no nie rób tego. O, co tu jest ciekawego? Oczywiście niestety nic, poza tym, że tu jest tunka, co sobie zjemy. Swoją drogą ja też, że tak powiem, w realnym świecie, w realnym życiu, yy, zacząłem tak lepiej się odżywiać, przynajmniej staram się lepiej się odżywiać, nie wpierdzielać jakichś śmieci, nie wiadomo tam czego. Ej, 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 przecież słyszę. No, staram się nie jeść jakichś śmieci. No, przecież słyszę ich tu trochę. Aha. Widziałem, widziałem i czułem twój smród, gościu. Chyba że tu o to chodzi tym. Nie, ten jest biegający. Nie, żaden z nich nie biega. No to luzik w takim razie. Dobra. Nie no, słyszę tu jak nic, słyszę tu. Aha, tu chyba taka mini horda się znalazła. No nie, w sumie jaka mini to jest tylko w sumie ta babka z tym tylko. A nie, jest ta mini horda tam łazi, widzicie? Dlatego ich słyszałem, bo oni tutaj chodzą sobie. Więc my byśmy ich zdjęli. Tak, no właśnie, nagle sobie tu dachem wchodzą. To taka mini, mini większa horda, że tak powiem.
Ale przynajmniej expa trochę wpadnie i sobie pod ten. Nie chcę ich strzelać normalnie ręcznie, bo rozwalić bym musiał blok. A nie chcę rozwalać bloku. Tak, i pyk, i patrzcie, już mamy jedną czwartą poziomu wbite. I tutaj też siedzą na bank w środku. Tutaj. Tak, a tutaj są jacyś łatwopalni. To my tak łatwopalni. Tak wiecznie mali. Konkret, dawaj konkret. Pyk. Tutaj nic, odblokowane, tu. Tu siedzi u góry. Oczywiście musiałem zostawić przez przypadek moje rzeczy, ale trudno. Dobra, zobaczmy, czy jest jakiś biegający. Tak, jest, nawet dwóch. Albo i nie. Jednak chyba nie było żadnego biegającego. Wszyscy byli leżący. Cyk. Tak, tutaj nic nie ma. Czasami w takich tutaj rzeczach występują te. Tutaj są drzwi do wyjścia. Tylko nie będę chyba otwierał. Tak jest, dobra. Tu siedzą na bank w środku i tu też siedzą w środku. To już wam teraz mogę powiedzieć. O właśnie. Pyk. Dobra, i po kolei. No, jeszcze ktośik? Tak, łatwo poszło, ładnie poszło. Załatwieni są. Szybko pozbieramy tylko to, co mamy. Od razu mamy misję skończoną. Powiem wam, takie misje to ja właśnie lubię. To są takie konkretne. Akurat nie było biegających, w sumie tylko chyba jeden był, o ile w ogóle. Tak, tu jakieś pierdoły, tu amunicji jest sporawo. No to skrzynka, to już ją sprawdziłem. No i tu miejmy nadzieję, że będą jakieś książki. Jest parę książek. Czekajcie, to sobie zjemy, to sobie przeczytamy. To sobie przeczytamy, to zeskrapujemy. No i tyle, idziemy od razu do tego. Tu się fajnie, bo tu się szybko wychodzi, pyk, jesteśmy. Mało jest tutaj tylko koło tego handlarza, mało jest takich właśnie trzeciopoziomowych rzeczy. Więc niestety to chyba było ostatnie tutaj, chyba że się zaraz rozpija by nowa. Ale nie wiem, paradoksalnie to dobrze, że ja z wami, w sensie kiedyś opowiadałem wam, że sam to przychodziłem tam w nocy, tą lokację, a tak dzięki temu udało mi się przyjść z wami, więc przynajmniej wiecie trochę, jak ona wygląda. Teraz tak, co my tutaj mamy? Stalowa siekierka, nie potrzebujemy takiej chyba. My potrzebujemy na pewno karabin i weźmiemy sobie kutą stal. Karabin i kuta stal, pyk. Pokaż mi towar, chłopie. Karabin dwutaktowy. Czy karabin dwutaktowy, na co on chodzi?
Mhm, to jest taki akacz. Tak, to jest taki akacz. To też, nie powiem, przyda się. Przywróć zasilanie, zakopane zapasy, nie. Transport i eliminacja, jedyne z tych rzeczy. The Grand Fork Estate. To jest jedyne, co moglibyśmy tu zrobić. Pokaż mi tutaj jeszcze towar. Wytłumienie, połączenie, modyfikacja. O, właśnie, tą książkę już umiem, więc ją od razu sprzedajemy. Sprzedajemy. I resztę zabieramy ze sobą już. Plus do tego dokupujemy resztę cementu, co tutaj gościu miał. Tak, dogadaliśmy się w sprawie cementu. I reszta to musi zostać. Reszta zostanie przeznaczona na amunicję. Całej widzę nie weźmiemy. Może z trzydzieści. To nawet i z pięćdziesiąt weźmiemy, widzę. Tak, i tyle. Bo tu się jak później się zaczną spawnić te takie twarde goście, to będzie z nimi taki problem, że lepiej, być, by, lepiej będzie być przygotowanym na, na tych w armorze, że tak powiem. Możecie zauważyć, że drzew tutaj brakuje też dookoła, a to dlatego, że pewnej nocy przez to, że mało co się tutaj respiło zombiaków, to po prostu wziąłem yy, wziąłem no, siekierkę i poleciałem sobie porąbać, dlatego mam tysiąc, mam tysiąc już, dobra, tutaj wrzucę tą amunicję, albo nie, bo ja potrzebuję troszeczkę tej amunicji, to możemy zostawić. A czapeczka? Nie jest mi potrzebna. Od razu wrzucamy tutaj radiator, niech się przepala. To możemy w sumie zjeść. To też możemy tutaj zostawić. Dobra, ja to sobie ogarnę, te wszystkie rzeczy i widzimy się już tam w tej następnej misji. Dobra, jest godzina osiemnasta, więc mamy troszeczkę mało czasu, żeby to tutaj ogarnąć, więc żeby się tutaj za dużo też nie bawić w tej lokacji, to po prostu pakujemy się tutaj jak do siebie, zbieramy wszystko, co się da i wychodzimy. Nawet nie będę się tutaj za dużo roz-, rozczulał. Dobra, jednak powinienem się troszeczkę bardziej chyba rozczulić. No i mamy infekcję. Czyli tyle, jeśli chodzi o rozczulanie. Pochop, pochopnie chciałem to załatwić, widzę. No, no. To stamina się tak powoli robi. Nie wiem, czy to przez infekcję ona się tak powoli respi, czy jak. Dobra, otwieraj tu drzwi. Mogę tu wejść? Już muszę tu wejść, a nie mogę. Jak już i tak tu jestem, pozbierać to wszystko, co to jest czerwone. Tu są same szmaty, to mnie to nie interesuje. O, jest akurat jeszcze jeden. Mamy już dwanaście, potrzebujemy dwadzieścia. Więc no niestety. Ale jeszcze troszeczkę trzeba będzie pofarmić. Buty, tutaj jest pewnie zepsuta woda. No wychodź stąd, kościół.
Dobra, tutaj jeszcze jest, widzę wasza dwójka. Pyk, pyk. Zebrane, zebrane. Fajnie tak przy kuchni mieć ten mm, taki składzik. Akurat tak się składa, że ju nie mam. No ale trudno. Jak się będę budował, to se tak zrobię. Tak se wymyśliłem właśnie i tak właśnie będzie. Tam dalej nic nie ma. Tu muszę poszukać zapasy, one są na tym piętrze. Tam z góry idziecie do mnie. Tej amunicji to tak, że tak powiem, jest na styk z tego, co tutaj widzę. Dobra, idziemy do góry? Nie, to jest tutaj w takim razie schowane za, za portretem syna jakiegoś, czyjegoś. Dobra, w godzinę i zrobiliśmy piętro. Nie tak źle, nie tak źle. Ale możemy być jeszcze szybsi. Tylko nie wiem, czy będziemy jeszcze szybsi z... No, otwieraj się tutaj, Emanuel. Dobra, bo tu jeszcze musimy wyczyścić lokację. O Jezu, tutaj nie lubię. Nie cierpię jej. Ale nie udało jej się nic chyba wezwać. No, nawet nie wiedziałem, że ona się może tak zrespić. No, aż normalnie się trochę zestresowałem. No, siedzicie tam? Tak, ale tylko jeden, no to trudno. To z jednym sobie poradzimy. Pyk, pięknie sobie poradziliśmy z jednym. Od razu mamy punkt umiejętności do dodania. Ale tu chyba nic z tego nie potrzebujemy. Lekarz, mechanik, mechanik może. Tak, pójdziemy w mechanikę, żeby zrobić to, co potrzebujemy zrobić. I tu ich pewnie będzie multum. Więc od razu wejdźmy sobie broń, żeby się tu z nimi rozprawić. Mhm. Na pewno. Dobra, zamknijmy tu drzwi, bo tu się widzę fajne rzeczy pokazują. Czytamy, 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 czytamy. Ja nie wiem, ja u góry powinienem chyba... Ja w ogóle... Jak to się stało, że ja jestem tu? Ej, no przecież, kurde, strzelałem przecież. Nie wiem teraz, co się tu dzieje w ogóle. Aha, bo tutaj powinienem jakoś wleźć jeszcze do góry. To jak ja to wchodziłem? Tutaj, tutaj, tutaj. Tam będę musiał przeskoczyć do góry. Pyk, pyk. Tu schodami. To było tutaj? Musiało być tutaj. Tak, to tutaj, no. Dobra. Tylko tutaj jest strasznie słaba podłoga.
Strasznie słaba podłoga tu jest, o właśnie. Dobra, dobra. Spokójcie mi się tu. Mhm. Ups. Gdzie jest ten dwutaktowy pistolet? Łohoho. Nie powiem, podobać mi się zaczyna chyba. No na pewno. Dobra. Ale i tak jest, że tak powiem, ciężko jak dla mnie. Póki co. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Jakoś takie są kurcze problemy tutaj. Ja się staram tak chyba szybko przelecieć i to jest ten problem. No ale dobra, udało się wrócić do handlarza. Tak, misja zrobiona. Oczywiście nie mamy wytrychu, więc będę musiał to sklepać ręcznie. Dobra, udało nam się to tutaj ładnie otworzyć. Oczywiście nic jakiegoś super zajebiście wielkiego tutaj nie ma. Mhm, to jest akurat lepsze. Więc to modyfikujemy sobie ładnie, pyk. I zakładamy sobie w takim razie stalowe. Modyfikuj, to jest cięższe, ale jest o wiele bardziej odporne na wszystko. Możecie zobaczyć, że mam parę debuffów. Zmęczenie, spragniona jest moja postać i nie wiadomo co tam jeszcze. Ja sobie po prostu zrobimy tak, że ja sobie tu wyjdę i przyjadę sobie do chatę, a z wami się tutaj teraz pożegnam. No, z wami się tu pożegnam i sobie po prostu widzimy się w następnym odcinku. No to trzymajcie się, cześć.